Karol mnie prosił, żebym zobaczył, na czym jeżdżą zawodnicy. No wszyscy to samo. Michelin z przodu, jeśli chodzi o oponę. Jeśli chodzi o w środku tej opony, czyli przód, mus. Z tyłu to samo Michelin. Nie widzę, bo nie wziąłem z sobą okularów. Dokładnie jaki to jest model tej oponki. Ale o, tu jest gdzieś, o, to jest numeracja. Nie widzę numeru. Z tyłu też mus. Jeśli chodzi o zębatki, 49 wydaje mi się przód, wróć, 49 tył, a przód 12. Jesteśmy na padoku. Klasa Prestige. O, Beta jest mocno, widzę, reprezentowana. Dwa, cztery <laughs> motocykle. Reju widzę dwa.
Jest kozak, co? Nie ma dwóch zdań. Najlepszy z najlepszych.
To jest ciekawy zawodnik. Ten, którego tutaj widzicie. A tutaj spójrzmy na opony. Już widzę, że chyba jest podobnie. Albo się mylę. Nie, tu jest chyba jakaś inna oponka. Gdzie są napisy? Widzicie? Rotation, rozmiar. Kuźwa, nie widzę nazwy. Też mus w środku. Przełożenie. Przód. Chyba dwunastka. Zobaczmy jeszcze na tył. Opony. Mus z tyłu to na 100%. Przełożenie chyba też 49. O, tu jest.
Ale to jest zajebiste uczucie, że jesteś lepszy cały czas, jesteś sprawny. To jest najpiękniejsze uczucie. Żadna kurwa ci tego nie da. Żadna. Wczoraj na TikToku siedzę. Z godzinę, nie? Zabłądziłem i tak, wskakuje mi Mike Tyson. Mówi, że najważniejsza jest dyscyplina. <clears throat> Discipline, discipline, discipline. Wchodzi zaraz mi Joe Rogan, nie? Joe Rogan mówi, że nie motivation, tylko hard work.
I kolejny zawodnik. Matt Britmore. Jeśli to jest stoisko X-Gripa, nie wyobrażam sobie innych na opon tutaj. Jak i musów.
Artlist.io.
Tak? Oczywiście. Przełożenie. Tu jest co za oponka. The tires, X-Grip.
From X-Grip, yeah. In the rear it's the Czech Soft.
Yeah.
And in the front the Machete.
Understand, understand. Inside the mousse also X-Grip.
Yeah.
Okay, thank you very much.
Motocykl Johnny Walkera. Co my tu mamy z przodu? O, na pewno Michelin, skoro naklejka jest. Tak jest, widać dokładnie. Przód przełożenie i tył. Pytałem mechanika, na pewno 49. Opona podobnie. Michelin. Kurwa, ta jaka jest mięciutka. Edmondson and name, sorry?
Ari.
Ari. Ari is the rider this bike. Can I ask you, Ari, which use the tires front and the rear? Is the Michelin?
Yeah, Michelin.
Inside is Moose?
Yeah, Michelin.
Okay. And the front is 12?
No, 13.
30 and rear?
52.
52? Okay. Thank you very much then. Thank you.
A teraz miejsce drugie, so in second place, also from Great Britain, please make some noise for...
Motocykl największego luzaka na padoku. A co my tutaj mamy? Też Michelin. Nie z tej strony. Jak ja nie lubię tego proszenia się, pytania. Nie każdy chce. Przed chwilą zjebkę dostałem, że dotknąłem tylną oponę. Dotknąłem. No ale cóż, trzeba się wpasować w to wszystko. Największy luzak.
Big part of us being involved with racing, especially from the enduro and super enduro side, that anything we learn from the racing, we obviously want to put it into the workshop for the future.
Okay.
Artlist.io.
I think I don't have more questions, but probably when you clutch, I will be the more, yeah.
No, well, I hope, yeah, no, I hope, as I say, I hope you got all the information and it gives people an insight into what our bike's about.
Thank you. Yeah. Thank you very much for the interviews. Trzymajcie się. Kciuki do góry, kciuki.
Thank you.
Hej!